Czy zastanawiałeś się kiedyś, co będziemy jedli w dwa tysiące pięćdziesiątym roku? Przygotuj się na podróż w przyszłość. Świat zmienia się szybciej, niż możemy to sobie wyobrazić, a nasze jedzenie nie jest wyjątkiem. Już teraz powstają technologie, które na zawsze odmienią nasz sposób odżywiania. Syntetyczne mięso, drukowanie jedzenia w trójwymiarze czy owady na naszych talerzach. To nie science fiction, to rzeczywistość, która nadchodzi. Do dwa tysiące pięćdziesiątego roku liczba ludności na Ziemi przekroczy dziewięć miliardów. Taka liczba ludzi będzie wymagała ogromnych zasobów żywności, których tradycyjne rolnictwo i przemysł mięsny nie będą w stanie dostarczyć. Teraz wiemy, że hodowla zwierząt odpowiada za około czternaście i pół procent światowych emisji gazów cieplarnianych. Produkcja mięsa zużywa także olbrzymie ilości wody i ziemi. Dla porównania, wyprodukowanie jednego kilograma wołowiny wymaga nawet piętnastu tysięcy litrów wody. Czy taka dieta jest zrównoważona w obliczu rosnącej populacji i kryzysu klimatycznego? Pierwszą odpowiedzią na te wyzwania jest mięso, ale nie takie, jakie znamy. Syntetyczne mięso, znane również jako mięso hodowane w laboratorium, już teraz zyskuje popularność. W dwa tysiące trzynastym roku naukowcy zaprezentowali pierwszego burgera z hodowlanego mięsa, a jego produkcja kosztowała wtedy aż trzysta dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Dziś dzięki postępowi technologicznemu koszty drastycznie spadły, a firmy takie jak Eat Just czy Upside Foods oferują takie mięso w wybranych restauracjach w Singapurze i U S A. Co więcej, proces produkcji wymaga o dziewięćdziesiąt sześć procent mniej ziemi i generuje o dziewięćdziesiąt procent mniej emisji gazów cieplarnianych niż tradycyjna hodowla zwierząt. Czy w dwa tysiące pięćdziesiątym roku syntetyczne mięso będzie standardem? Wygląda na to, że tak. A co jeśli zamiast gotować będziemy drukować nasze posiłki? Drukowanie jedzenia w trójwymiarze to kolejna innowacja, która może zrewolucjonizować naszą dietę. Ta technologia pozwala na tworzenie posiłków z precyzją i dowolnym kształtem, od skomplikowanych deserów po pełnowartościowe obiady. Firmy takie jak Redefine Meat już teraz drukują steki o teksturze, smaku i wyglądzie niemal identycznym jak te tradycyjne. Ale to nie wszystko. Drukowanie trójwymiarowe pozwala także na wykorzystywanie alternatywnych źródeł białka, takich jak rośliny czy owady, co czyni tę technologię bardziej ekologiczną i dostępną. W przyszłości drukarki trójwymiarowe mogą znaleźć się w każdym domu, a aplikacje pozwolą nam pobrać przepis na obiad. Co byś powiedział na pizzę drukowaną na zamówienie?
A teraz czas na najbardziej kontrowersyjny temat – owady. Chociaż dla wielu z nas jedzenie owadów brzmi egzotycznie, w rzeczywistości już teraz są one podstawą diety dla ponad dwóch miliardów ludzi na całym świecie. Owady, takie jak świerszcze czy larwy mącznika, są doskonałym źródłem białka. Zawierają go więcej niż tradycyjne mięso, a ich hodowla zużywa znacznie mniej zasobów. Przykład: wyprodukowanie jednego kilograma świerszczy wymaga aż dwanaście razy mniej karmy niż jednego kilograma wołowiny. W Europie i U S A coraz więcej firm wprowadza na rynek produkty z owadów, batony energetyczne, mąki czy nawet chipsy. Możliwe, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku jedzenie świerszczy będzie tak normalne, jak dziś jedzenie kurczaka. Syntetyczne mięso, drukowane jedzenie i owady to tylko część rewolucji, która zmieni nasz sposób odżywiania. Dlaczego to wszystko się dzieje? Bo przyszłość wymaga innowacji. W obliczu kryzysu klimatycznego i rosnącej populacji musimy szukać nowych rozwiązań. Chociaż niektóre pomysły mogą wydawać się dziwne, kto wie. Może w dwa tysiące pięćdziesiątym roku będziesz z uśmiechem wspominać swój pierwszy burger z probówki czy świerszczową przekąskę. A ty, co sądzisz o jedzeniu przyszłości? Czy odważyłbyś się spróbować drukowanego steku lub świerszczy? Daj znać w komentarzu. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych futurystycznych ciekawostek. Do zobaczenia w przyszłości.